Replay, powtórka, witam serdecznie.
Siemano, siemano.
Jak tam?
No dobrze, elegancko, piękna pogoda dzisiaj, około 25 stopni, także wreszcie wiosna przyszła na suche stawy, kapitalne widowisko nam się szykuje. Stomil walczy o bezpośredni awans do Fortuna pierwszej ligi, Hutnik chce przyklepać utrzymanie, mecz zgodowy, mecz przyjaźni, dużo kibiców, czego chcieć więcej? No nic, tylko po prostu tutaj rozkoszować się chwilą.
Przywieźliśmy pogodę z Olsztyna, tak tam w plecaku się zmieściło coś tam.
Tak, no także bardzo, bardzo nam przyjemnie, bo tutaj lało cały tydzień, zresztą też płyta, myślę, fajnie przygotowana jak na to, że cały tydzień praktycznie lało w Krakowie. Dzisiaj ta trawa troszeczkę wysoka, tutaj rozmawiałem, że jednak ta wegetacja mocno przyspieszyła i przez to mimo koszenia trawa i tak jest wysoka. Zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na przebieg spotkania, no ja raczej tutaj nie spodziewam się zbyt dużej ilości bramek dzisiaj.
Ale bo chciałem podpytać o wynik, ale...
<laughs> No myślę, że 0-0, 1-0, albo w jedną, albo w drugą stronę, tak typuję.
No,
Oczywiście znając życie skończy się tutaj 5-4, skoro typuję 1-0, no ale mówię, tak na logikę, na tutaj...
czy 5-4, 5-4 dla Stomilu.
<laughs> Tutaj, wiesz, zdania są podzielone, ale myślę, że zakręci się blisko remisu. Tak czy inaczej życzę oczywiście Stomilowi jak najlepiej.
Koszuleczka taka klimatyczna też. Niby kamera, aparaciki.
I jeszcze co ważne, tutaj piłki za bramką.
A, jeszcze to muszę pamiętać.
Czekaj, bo pan tu kręci, a my już ustaliliśmy wynik.
Taktyka podawania piłek.
Taktyka Engela.
Proszę bardzo.
Czyli jeszcze dodatkowych 4.
A jedna piłka cały czas będzie leżeć tutaj.
Czyli tu tak.
Nie, tu są tylko piłki, nie goście.
No to już nie ogarną. To już nie ogarną.
Czekaj,
Kiero, zostało 13 ludzi na podawanie i to jest, tego się trzymamy.
Ci mają najmniej roboty, no bo mają murki. Uwaga tu na pirotechnikę. Oni, jeżeli będzie pirotechnika, muszą się odsunąć.
Bardzo dziękujemy oczywiście Hutnikowi, bo otrzymaliśmy takie oto pomieszczenie do naszej dyspozycji. Także dziękujemy.
Uważać na niesygnalizowane uderzenia, na to, że kończą każdą fazą, jak tylko jest moment, kończą uderzeniem. Mamy być przygotowani na presję na Mądziu, na każdym z nas, bo będą chcieli wykorzystać to, co nam nie wyszło w ostatnim meczu. Miejcie to w głowie. Także mocno, solidnie wchodzimy w swoje warunki po zwycięstwo. Poszło. To wygramy!
No ustawcie się.
Które to jest Haaland?
Żyjemy, żyjemy, drużyna, żyjemy!
Ale co mówiłeś do ten?
Że to jest Arab.
No ja też, że to Haaland właśnie, coś się nie zgadzało.
Maciek, Maciek, przegiąłeś.
Tak, tak.
Przegiąłeś. Dalej
Będziemy już wychodzić, czy jeszcze nie?
No jeszcze chwilę, 2 minuty jeszcze.
Jeszcze 2 minuty?
Dekoncentrujemy się.
Żwiro! Nie chodź tam, bo tam duszno jest tak. Dzisiaj też nie? Błękit taki.
Ale to przez bandy nie przejdziecie, to za bandami. Za bandami chodźcie, bo nie przejdziecie tam. No, przez...
Zero zamieszania. Wszystko pod kontrolą.
Nie no, robotę mi zabierasz, kurwa.
Ale mamy bramkarza. Słuchaj, a my szukamy bramkarza.
Od razu pressujemy!
To był ostatni gwizdek spotkania przyjaźni rozgrywanego w ramach 32. kolejki eWinner II Ligi.